Siemano, siemano, kto tam dołączył? Siemano, siemano. Kto tam dołączy? Kurde, nie ma nikogo, nie ma nikogo. Siemano. Siemano. Siemano, siemano, siemano. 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 Siemano, siemano. Jeszcze nikt nie dołączył. Ale se pogramy. Może mało będzie widać. Siemanko, siemanko. Siemano, kto tam dołączył? Gram sobie w Busika Simulator. O, ładnie wchodzą ludzie. Siemano, siemano, kto tam dołączył? Gram w Bus Simulator. Siema Olek, siema, siema. Teraz już mi się nie chce nic i sobie gram w, w busika. Wiem, że nie widać trochę, bo nie mam jak ustawić telefonu, bo ekran jest wielgaśny, ale czekam, kurde, no jedź tym, bo tam stoi jeszcze jakiś jeden busik i klaksonu trochę używam, żeby ten... A ja chyba jadę dalej, dobra, cofniemy trochę.
I je, jedziemy dalej, bo ja jadę dalej ogólnie, wyprzedzimy ich. Ja jadę dalej, to nie mój przystanek, a tak to czas niepotrzebnie tracę. E, dobra. Dobra, tu trzeba stać, bo kurde światełka. Kierunkowskaz. Trochę się tu jeździ niepoprawnie, ale... Ale dobra. Dobra. Tutaj ten tramwaj. Tramwaj, tramwaj. E, nie, policji tu na szczęście nie ma, ale jest coś takiego, że jak się jedzie pod prąd, to karę ci nalicza, albo za, za szybką jazdę, no są takie te. Jest mało, nie wiem, jest trochę realistyczna, ale jest trochę mniej. Nie, tam, tam, fajna gierka. Jak się lubi jeździć jakimiś autobusami czy czymś, to fajna gierka. I tu na przykład jest ten, i się otwiera, tutaj widać te wszystkie te, o, rozliczenie. No możemy zobaczyć, jakie rozliczenie, e, pięćset sześćdziesiąt jeden tysięcy, no trochę linię mam sporą, bo mogę ci pokazać tam. To są moje wszystkie linie ogólnie. Trochę sporo, autobusów mam bardzo dużo. Zamykamy, podnosimy i jedziemy dalej. A nie, kliknąłem nie ten przycisk i cofanko był. No, dużo jest tego. Ja już gram w nią, trochę gram. Jak mam czas, to sobie gram. A właśnie teraz jeżdżę elektrykiem głównie. To jest elektryk B Y D. E, I powiem, że kurde fajny jest ten elektryk, bo fajnie przyspiesza, bo spalinówki tak nie przyspieszają fajnie. O. No i tak się... Ile tego jest? Trochę naginam czasem przepisy, ale to nikt tego... Aż po pasie jadę jak, jak król. <laughs> Dobra, trzeba hamować. Kierunkowskaz, że wjeżdżamy na przystanek, opuszczamy, otwieramy drzwi. Jak gra się nazywa? Bus Simulator dwadzieścia jeden, ale teraz z tego co wiem, co to wyszła nowa gra, ta właśnie tylko chyba dwadzieścia sześć, nie wiem, jakoś takie coś wyszło nowe. Cześć tam Miłek.
No, wyszła nowa już część tego. Ja mam dalej starą, kurde. Trzeba było trąbić na nich, bo kurde, na złym pasie stoję jak zwykle. Dobra. No i potrąciłem człowieka, świetnie, tego nie planowałem. Potrącić człowieka, nie chciałem, przepraszam bardzo. Nie chciałem potrącić człowieka. O, przyszło mi powiadomienie, że nie ustąpiłem pierwszeństwa tramwajowi. O, i mam cię czerwone. No, mogę się zatrzymać na razie, ale no bo może mi mandat naliczyć. Jest fajna ta gierka, powiem ci szczerze. O, to nie są moi, ale i dużo rzeczy jest, yy, jakby cześć, cześć, tam kto tam ten napisał. O, zielone, to ciśniemy. Też przez miasto nie wolno tyle cisnąć. Ale kto to tam, o, oczywiście jakiś mandat dostanę. Ale mam tyle siana, że nie potrzebuję. O, o, tram pokazało mi się. To dobrze, że jedziesz samochodem. No jadę osiem dych teraz.
Pieniądze takie, że w realu to nie, ale zarabiasz pieniądze, kupujesz sobie autobusy, linie tworzysz nowe, to takie rzeczy to tak. Przez przypadek stawiło. <laughs> No jeszcze mogę sobie pograć, nie wiem, nie wiem, jest dziewiętnasta, no to do dwudziestej, jakoś tak. O, tu trzeba skręcić. Skręcić, o, tutaj trzeba uważać. O, tu są te takie. Hmm. Dobra, jadymy. Jakoś tak do dwudziestej. No i chodnik zahaczyłem. O, autobus kolejny przede mną. Hmm. Ciekawe, kiedy ruszy. Jadymy. Jadymy, jadymy. Dobra. O, zobacz, można chodzić. Tu są ludzie, a tu go śpi, kurde, zasnął. Sprawdziłem jeszcze jego bilety, czy... Bo są też tacy, co jadą na gapę. Dobra, to cześć. Cześć, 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 cześć. Dobra, cyk. Kierunkowskaz. Jadę.
Jedziemy do przodu. Jedziemy. O, odblokowałem się coś. Co jest? Nie mogę nawet podjechać? O co kaman? Co tu się stanęło? Tu jest jakieś coś nierówne. Zawiesił mi się autobus. Ale lag. Uuu. Spróbuję zjechać z górki. <laughs> A może cofniemy? No się zawiesił, kurde. Pierwszy raz się z tym spotkałem. Poszedł w dół, kurde. A to ciekawe, dlaczego tak się stanęło. Ulica pewnie jest jakaś taka nieciekawa. Dobra, nie, nie puszczamy ich. Jedziemy. O, ho, ho, pozahaczałem. Jedzie. Ech, dobra, jedziemy, jedziemy. Tutaj się zatrzymujemy. I wypuszczam, żeby wózek wszedł. No i jedziemy dalej. Jadymy, jadymy. O, o, człowiek. Będzie za chwilę, że potrąciłem człowieka. Dobra, jedymy. O, speeding, za szybko jadę.
O, na zderzaku się zatrzymałem. Na zderzaczku. Na zderzaku. Dobra, idziemy prosto. Prościutko przed siebie. Slow, czyli szkoła. Jechać wolniej. No dobra, będziemy jechać wolniej. O, autobus dwupiętrowy. To wszystko moje jest. No, obserwatorium jedzie, tak? Obserwatorium. Nie wiem, po angielsku obserwatorium, no to chyba obserwatorium, chyba tak. Chyba tak. Ludzie wchodzą, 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 wchodzą. Ja tu mam taki ten, jak nie widać ten lusterko i wszystko widzę, ale telefonu tak nie jestem w stanie ustawić i dlatego wam tak ustawiam. O, siemano, siemano, kto tam wszedł? I ludzie wchodzą. Kierunkowskaz w drugą stronę i ruszamy. No i jadymy. O, speeding. Kogoś trzeba wypuścić, bo mi się pokazało u góry tam. O, że trzeba wypuścić jakiegoś. Wypuszczony został. Jadymy dalej.